Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, witam cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś. Panujemy nekropolii, bo było jej dość dużo. Chciałem wam podziękować za przybycie, za oglądanie, za to, że jesteście, za to, że coraz jest więcej łapek, więc mnie to naprawdę bardzo mocno cieszy. Gramy na Losze, gramy na Sinitara z wzmocnionymi zaklęciami, gramy Izabelą, która ma e, tańsze szkolenie, więc, e, więc bardzo, bardzo przyjemnie. Co tutaj możemy zagrać? Jeszcze raz chciałem ci podziękować za to, że przychodzisz, że przychodzicie, że komentujecie, że łapkujecie. Naprawdę mi jest miło. To jest bardzo przyjemna ścieżka i szczerze powiedziawszy ją pójdę, bo jest odporność, więc lak inicjatywy oraz moral i szczęście. Wiem, że nie da mi dużo statystyk, ale jakby niekoniecznie potrzebuję statystyk, zmniejszę jakby jego ruch. Wiem, że on polega na, na, jakby na mm, bardzo mocno na herosie, jakby rzucaniu czarów przez tego pętcwałka. Ale Iza może zrobić w sumie. Odporność też fajnie, żeby mieć. W sumie to mi się podoba taki pomysł, jak jest aktualnie. Taktyka nic nie zmienia. Odporność musi być. Mm, dajcie mi chwilę. Dyplomacja coś mi daje na rycerzu? Daje w sumie. Jakby chcemy eksperckie szkolenie i szał. Daje w sumie. Mhm. Logistyka w sumie była. No obronę też muszę mieć. To mi niewiele zmieni. Bardziej mi się będzie opłacało. W ogóle nie mam łaski nawet. Mm. Dobra, to sobie zmniejszmy. Jeszcze raz, fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś. Dobra, daj mi unik na moje nieszczęście. Jakby nie chcę ani uniku, ani kontrataku. Yy, ja chcę łaskę. Łaskę od tego jest, który był i który... Dobra, to już się powtarzam, to już nie będę mówił. Tutaj ostatnio Bartosz chyba, ile dobrze pamiętam, się śmiał z tego. Dobra. <laughs> Dobra, lecimy dalej. On będzie mnie kontrował, wiadomo. Jakby logistykę sobie dobrze zrobię, to ja się nie zmieszczę. Nie chce mi dać, moi drodzy, witalności.
Ataku też mi nie chce dać, żebym miał karę. Dobra, jak to wygląda? Powiedziałbym szczerze, to mi się podoba, ale tu nie mam... Nie mamy, znaczy się nie mam kary. Musi mi wejść kara teraz, jakby na to utrzymanie. Nie wiem, co ja to zrobiłem, w jaki sposób to się w ogóle robi. Na przystani, w ogóle bezsensownie. Ale w sumie spoko. Ale gdzie jest kara, moi drodzy? Jakby... Gdzie jest kara? Jakby teraz powinna wejść kara. Wiem, że ona ma do szkolenia tańsze, ale... No dobra, jest i kara, udało się. Dobra, jakoś to uskładaliśmy tego builda. Statystyk to nie ma potężnych, powiedzmy sobie szczerze. Nie ma, oj nie ma. A jest dużo też tych odporności. Jest jakaś szansa na inicjatywy dość spore w sumie są. Hmm. Są spore w sumie te inicjatywy, no powiedzmy sobie szczerze. No... No nie małe inicjatywy są, jakby jemu też zbijemy, więc jakby on też będzie rzadziej się tymi jednostkami ruszał, to też jest bardzo przyjemne. Że statystyk nie mamy. To jest duży problem, ale mamy łaskę, która, która powinna nam pomóc, tylko nie wiem jaki on, wiecie, zagra pomysł, nie? Gryf latający do góry zawsze w loch jest dobry. Tylko on lubi lądować w miejsce, ale on jest dobry zawsze. I możemy mieć na pewno jakiś pancerz, hełm, naszyjnik, tarczę, płaszcz. Dużo spoko rzeczy możemy dostać, więc zaryzykujemy tutaj. Inicjatywy do strzelaków i zajebiste buty. Mm, powiedzmy sobie szczerze, mogliśmy dostać dużo ciekawsze rzeczy. Bo to minus dwa szczęście spoko, inicjatywa do strzelaków też jest spoko. Ale minus dwa szczęście też jest przyjemne. Nawet mnie na to za bardzo nie stać. Tak szczerze wam powiem, że ja tutaj naprawdę nic nie chcę kupić z tego. Dobra, dostajemy sobie poziom i tyle, nie? Wiecie, minus dwa szczęścia, wiecie, jakby on grał walkę, no to jednak mieć lepiej to minus dwa szczęścia. Nie można też tylko brać pod uwagę, że on zagra Destro, chociaż z Sinitarem, no to logiczne, że będzie grał Destro. Staty mamy przepotężne, moi drodzy. Niesamowicie potężne. Dobra. Nie, czekajcie, najpierw sobie pójdźmy sprzedać arty. I wtedy będziemy myśleć co dalej.
No i widzicie, no eksperckie dowodzenie, po co mi taki wielki moral? No jakby mi zbijał, no to będzie tego morala dużo. Mam jeden obrony, już wygląda to jakoś mniej, bardziej solidnie. Mogłem zaoszczędzić trochę, żeby móc zrekrutować więcej, ale mi się wydaje, że i tak mam ciągle ciągle czterech koni do kupienia, nie? I tak powinno być w miarę tańsze nie będzie, bo jakby powiedzmy sobie szczerze, no nie mam <laughs> za bardzo przyjemności na to. Nie wiem, ile tam mi kasy zostało. Mhm. Mhm. Wiadomo, tego to, to trzeba lecieć. Ty leć do góry od razu. Leć do góry. Ten ma ini potężniejsze, ale ten z wjazdem wiadomo musi być. Arch Archanioł Boży Gabriel. Mi się wydaje, że mimo wszystko wskrzeszanie. A, wjazd na chatę. On też sporo bije, może prawkę rzucić, też spoko. Łysy z teleportem. Tylko czekajcie, czy ja chcę jeszcze jednego konia, bo na Izie można mieć dwadzieścia jeden koni. Dobra, strzelec, ten. dwanaście tysięcy trzy. Nie wiem, czekajcie, ile jeden będzie kosztował łysy? Mm, nie w tę stronę. No starczy mi się wydaje. Bez problemu. Łysy. Jeszcze paru chłopów mogę. cztery, piętnastu, tak? Bez problemu powinno mi styknąć. Dobra. No i dobra, lecimy ofensywnie bardzo. Już cały czas się nad tym zastanawiam, nad tym gryfem, bo jednak ten gryf, jak dostanie wichurę, to on potrafi polecieć i on naprawdę fajnie potrafi zrobić, jest jakiś odporny. Tylko potem może być trochę ciasno, ale z łapą sporo bije, jakby poleci, może więcej tych jednostek złapać. Wiem, że to vlog jest niebezpieczny, ale też lepiej właśnie być wy-, wytegowanym na to, żeby lecieć do góry i, i wiecie, wlatywać w te jednostki. Tak sobie gdzieś tutaj myślę. Wlatywać w te jednostki, jednak to jest duża presja. Ogromnie też duża presja to jest.
I on może sobie latać i czasem może się tak ustawić, że może unikać tych jego czarów, nie? Dobra, zróbmy w taki sposób, trudno. No ja mam wskrzeszeń. Gramy pod ofensywę, więc gramy pod ofensywę, no. To jest Sinitar. Zobaczymy, co ma. Ma czarnego, ma chowającego się i strzelającą babinę. No dobra, no to lećmy. Na, sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Ostatnio nam przerwało walkę. Mam nadzieję, że teraz tak nie będzie, bo się bardzo zdenerwuję. Okej. dwadzieścia trzy siły czarów, czternaście obrony. szesnasty poziom, więc bardzo dużo do przodu w porównaniu do mnie. Mm. Mhm. Mhm. Bo tu uciekniesz, więc jakby... Jakby starać się jak najmniej jednostek, żeby dostały gradem. A łysy też chce stać na środku. W taki sposób. Mhm, dobra. Chyba jest lotny. No i jest przed herkiem. Dobra. Ja się ruszam przed strzelającą się ruszam. Niech zginie, niech leci, okej. Niech leci na Szczecin. A lotny, typowe. Typowe zagranie, moi drodzy. Zastawił, spoko. I pewnie kula będzie, albo krąg mocny, wzmocniony. To jest mocny mag, po prostu wszystko w maga jest. Że jakieś odporności wejdą, zawsze mniej mi zada. Co że nawet podstawowe widzenie tutaj będzie. Jakbym miał tego drugiego gryfa, to bym mi go dopadł, więc jakby tutaj wyszedłem trochę na plus, a mi się wydaje, że ja będę i tak szybciej od jego herka. Tak mnie się po prostu wydaje. Gradzik, któż by się spodziewał. Mm, dobra.
Dobra, bijmy sobie to. Szkoda, że się nie udało wjechać mu w, bardziej w gardziel. Jesteś przed herkiem? No nie jesteś przed herkiem. Dla mnie to bez znaczenia, szczerze wam powiem. Bo on mi oddaje, ale to nie jest dużo. Ja tutaj od razu przerzucam, żeby on się tutaj skitrał. Dobra. Tutaj nie ma co się zastanawiać, tylko o łaskę i pokój. Tego jest, od którego był. Okej, fajnie. A teraz tak, stać na kulę. Stać na gradzik, czyli tu. To i tak gryfek poleci. Dobra, bijmy ciebie. Ty jesteś niezbyt przyjemny. No stosunkowo nie bije go dużo, nie? O nie, ustawił się idealnie tutaj. Zmoralował. Trochę pod grad się ustawił. No ale dobra. Trudno się mówi, żyje się dalej. Niech Kraków spróbuje. Zamów, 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 zamów. Muszę premium zamówić. Okej, podszedł. Walnął mnie tutaj. Spoko w sumie. Dużo mnie walnął, ale łysy będzie mógł go walnąć zaraz. Teraz odparłem. Więc spoko. Mm, więc spoko, już się odblokowało, już nie będzie reklamy. Jeszcze ta reklama jest wkurzająca, naprawdę. Spróbujemy gryfa przyspieszyć. Odsunął się, żeby kulę rzucić. Jakby ktoś pytał. Okej. Jakby ktoś pytał, odsunął się po to. O nie, gradzik, okej. A trzydzieści jeden. Teraz może jakiś lak. Teraz nie weszło. Okej, fajnie, że zmoralowałeś. Jakby... No w sumie zmoralował.
Dopiero tutaj ruch. Aż dziewięciu. Czy to ja co złapię, jakbym zabił? Mogę w sumie walnąć. Mhm. Tak mnie nie zostawi. Okej. Okay. Oczywiście musiał do dupy wylądować. Mm, dobra, już jakby wszystkie rzeczy zrobiłem, jakie mogłem. No wiem, że to niewiele zmieni. Okej. Spoko. No nie wiem, gdzie jest tamten koleś, nie jakby. Git. Nie postrzelamy za dużo. Dobra, idziemy, idziemy go bić, no nie będziemy tutaj stać. Okej, zmoralował, tylko gdzie jest tamten koleś? Git. Bo z kozem to nie ma sensu. Okej. Mhm. Nie moralu, jakby nie chcę, żebyś mi tu przylatywał. Jakby nie chcę. By ciężko jest pokonać tego gościa.
No ciężko, ciężko. Jakby nie jestem w stanie się tam wbić. Slow mi rzucił. No i nie, i się ustawił idealnie pod ciebie. Ach, niech cię dynder świśnie. Niech cię dynder świśnie. Dobra, ale jest ostatni bastion. Dobra, nie odda dużo. Super. No niezbyt przyjemne to było. Mhm. sto debuffów dostałem na twarz. Jeszcze trutkę. Eee, mogę Minosia bić. Braknie chyba. On mnie tak zostawia. Hmm, to ciekawe w sumie. A i tak muszę tego bić. Mhm. Nie, nie, nie dobiję go, nie ma opcji. Nie ma takiej opcji za bardzo. Nie ma tutaj opcji. Taka jest prawda. No za mało obrażeń po prostu robię, za mało mam ataku. Jednak typowy mag poszedł. Dobra, czekajcie, ile on ma many w ogóle, bo to nie zwróciłem uwagi. trzydzieści dwa. Okej. Suk przeżył. Dobra. Nie wiem, czemu wcześniej tak nie walnąłem. Dobra, i teraz jestem pod gradzik. Mhm. Sopel poszedł. Teraz nie dochodzę.
Zatrucie. Mhm. Okej. Teraz ściągamy kontrę. Kurwa, przeżył. Ja mam szczerze, nie chciałem, żeby mi przeżył. Jakby. Nie chciałem, żeby on to przeżył. Znaczy mój, żeby przeżył. A, bo ma ostatni przecież, nie? E, balista może go dobije. Ostatni przecież bastion jest. No i niezbyt przyjemnie. Dobrze, moral, dobra. Okej. Zbijajmy, boom. No, no many ma za dużo. Za mało, za mało, moi drodzy, za mało go bijem. Za mało. Za dużo on ma życia, jakiś lak chyba, że wejdzie. Dwa, trzy. Jeden bije. Trzy. Dobra, nie będziesz mi się kitrał. Balista. Nie bije. Balista mnie bije. Jakby... Nie ucieknę tobą przed nim, nie? Powinienem się roz, rozchodzić teraz. Ale dobra, stoję. Balista mnie podobija, te moje dynki wszystkie.
No i właśnie. Aj, przegram przez to. No ja jestem w stanie tego wygrać. Ja bym balistę miał zepsutą. Tu, że nie walnąłem podwójnie, zepsułem sobie. Ajdź, w sumie ten ostatni bastion był spoko. <laughs> Aj, niedużo brakło. Niedużo brakło, w sumie. W sumie close. Dzięki Error za gierkę. Dzięki, G G. Zagraliśmy w sumie dwie. Bo... Bo zagraliśmy dwie. Kurde, zepsułem to. Tam nie walnąłem dwóch, nie wiem czemu. Jednak Minos dużo miał życia, by ich kupił, nie? Jakby... Ach, cholera. Ten gryf jest jednak słaby, ląduje zawsze tam, gdzie nie trzeba. Tamten był więcej obrażeń zadał, bo podwójnie. Lepiej działa tamten chyba mimo wszystko. Jakiejś odporności też by miał. Mogłoby być dużo lepiej w sumie. Miałby łaskę potem, znaczy nie, bo on by z gradu dostał na starcie w sumie właśnie, więc nie wyszłoby lepiej. Ale dobra, dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. Dzięki za przybycie i jeszcze raz miłego popołudnia, miłego wieczora i kiedy tam oglądacie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa pa!